No hej dziki, co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a my dzisiaj powiemy sobie parę słów o najnowszym zakupie mojego kumpla, czyli dosyć ciekawy interes, jakiego dokonał, a dokładniej wyrwał Xboxa Series S za 850 zł. Czy to był dobry zakup? Dzisiaj właśnie na ten temat sobie porozmawiamy. Ponadto w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych trochę więcej na temat konsoli z Korei Północnej, czyli legendarna Keamstation Series 5 Zone Un Ultimate. Jest to najszybsza konsola w całej Korei Północnej, tak więc zaczynamy, bo będzie się dzisiaj sporo działo. Xbox Series S to konsola, która budzi wiele emocji. Sporo graczy obawia się tego sprzętu i postrzega ją jako zło konieczne i sprzęt, który będzie spowalniał obecną generację. Ale o tym porozmawiamy sobie trochę później. W przypadku tej konsoli najważniejszym aspektem jest koszt wejścia w nową generację. Konsolę z dzisiejszego materiału bez problemu udało się zakupić w cenie 850 zł. W tej cenie otrzymujemy wbrew pozorom bardzo dobry sprzęt. Mamy na pokładzie wszystkie najnowsze technologie oraz konsolę o sporym potencjale mocy i za naprawdę niewielkie pieniądze. Powiem wam, że wiedziałem o tym, że Series S jest mała, ale nie przypuszczałem, że aż tak malutka. W każdym razie bardzo ładnie prezentuje się na półce i genialnie wkomponuje się w nowoczesne wnętrze. Szczerze, jeszcze parę lat temu nie myślałem, że będzie to miało dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Naprawdę, nie przypuszczałem. Wbrew pozorom sprawa wyboru konsoli Xbox Series S nie jest tak oczywista. Mamy przecież na rynku wtórnym również Xboxa One X, a ceny tej konsoli plasują się w granicy 1100 zł za konsolę. Dla niektórych może być to kusząca opcja i wybór konsoli, która reklamuje się sloganami 4K czy dysk o pojemności 1 terabajta. Więc co tak naprawdę powinien zrobić człowiek, stojąc przed dylematem, czy wybrać Xboxa Series S czy Xboxa One X? Naszym zdaniem w tym przypadku nie mamy zbytnio się nad czym zastanawiać. Najlepszym wyborem będzie konsola aktualnej generacji, która to dopiero rozwija swoje skrzydła. Oczywiście istnieją testy pokazujące różnice między konsolami, a my często możemy odebrać wrażenie, że One X radzi sobie lepiej, ale to złudne patrzenie. Wszystko dlatego, że aktualne gry, które wydawane są czy to na Xbox Series S, czy też na PlayStation 5 lub Series X, to gry, które tworzone są z myślą jeszcze o poprzedniej generacji. Dlatego aktualna sytuacja z czasem zacznie się odwracać, a Xbox Series S zacznie tylko zyskiwać. Pamiętajcie, że Xbox Series S został dobrany w przemyślany sposób i tak, aby radzić sobie z rozdzielczościami do Full HD. Omawialiśmy na kanale technologie, które odpowiadają za to, że właśnie nowa generacja radzi sobie lepiej z generowaniem grafiki, obliczaniem fizyki i przerzucaniem dużych paczek danych. Jeżeli macie obawy co do tego, jakoby Xbox Series S miał ograniczać aktualną generację, to od razu Was uspokajamy. Xbox Series S dzieli wszystkie technologie, jakimi dysponują PS5 czy Series X. Jedynie dokonano cięć tak, aby sprzęt radził sobie w niższych rozdzielczościach. Oczywiście mamy jeszcze w ramach aktualnej polityki Microsoftu opcję Game Passa, dzięki czemu na starcie mamy ogromną ilość gier do ogrania, w tym aktualnie szeroką gamę gier od Bethesdy. A propos Game Pass, jest jeszcze jedna ciekawostka. Z racji tego, że korzystamy z tej usługi, to w pakiecie otrzymujemy możliwość grania w chmurze. I co nam to daje? No na przykład mamy w domu Xbox Series S i mamy ochotę zagrać sobie w coś w rozdzielczości powiedzmy 4K. I co wtedy? No to nic, po prostu odpalacie dostępne tytuły w 4K na Series S, no i gracie. No ale chwila, powiedzieliśmy sobie o tym przecież, że Xbox Series S jest przeznaczony do niższych rozdzielczości, no to jak 4K? No nic prostszego, jako że Microsoft udostępnia granie w chmurze, nic nie stoi na przeszkodzie, aby ograć właśnie gierki w takiej opcji. Co więc myślimy o Xbox Series S? Naszym zdaniem ta konsola to idealna opcja na budżetowy sprzęt do grania i ogromny potencjał, który dopiero poznamy z czasem. A kiedy Xbox One czy Xbox One X będą się krztusić z powodu braku mocy, Series S będzie w najlepsze ogarniał 120 FPS-ów. Najciekawsze jest to, że naprawdę niewielkiego wkładu wymaga zakup sprzętu, w którym mamy wsteczną kompatybilność, Game Pass czy wszystkie aktualne technologie. Kwestia zakupu za 850 zł. Czy to jakiś wysiłek kupić ten sprzęt w takich pieniądzach? Raczej nie. Na rodzimym rynku gracze mocniej celują w PlayStation 5, dlatego nawet wzrost cen obecnej generacji nie sprawił, że Xboxy jakoś mocno podrożały na rynku wtórnym. Na portalach wisi parę konsol, więc zaproponowanie 800 czy 850 zł za Xboxa wielką zbrodnią nie będzie, a sprzedający nie powinni mieć z tym jakiegoś większego problemu. Jaka jest największa przewaga przy zakupie Xboxa Series S względem Xboxa One X? Przede wszystkim kupujemy konsolę, która będzie wspierana przez ładnych parę lat, a gry na nią będą wydawane do końca dziewiątej generacji, dlatego właśnie Series S to najlepsza konsola, na jaką możemy sobie pozwolić przy niskim budżecie. Pora przejść do konkretów. Upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formułka jak z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać w tajemnicy. Jeżeli się wydamy, wszystkiego się wyprzemy i udajemy, że was nie znamy i pijemy drinki w północno-wschodnim Marrakeszu. Wam pewno nikt w to nie uwierzy, więc chyba jednak najlepiej będzie, jak potraktujecie to Jako żart. Korea Północna to kraj, który słynie z nietypowego podejścia do elektroniki. Można by rzec, że tworzą własną rzeczywistość wirtualną, którą ciężko nam zrozumieć. Ale po ostatnich targach E3 sporo szumu zrobiła właśnie koreańska odsłona targów, czyli E4 w Pjongjangu. CEO firmy Play Kim Dzon, generał wojsk rakietowych Gebashi Nevelashi II zaprezentował dwuzakresową konsolę do gier, która równocześnie może obsługiwać 4 rakiety dalekiego zasięgu, dzięki czemu sprzęt sprawdzi się zarówno w domu, w pracy, jak i w armii. Zaraz po prezentacji konsoli na sali zabrzmiały brawa i prawdziwe szczere łzy radości przez wszystkich tam zgromadzonych. Bardzo ciekawa była część poświęcona sterowaniu rakietami dalekiego zasięgu za pomocą specjalnych gogli wirtualnej rzeczywistości, dzięki którym kierujący idealnie trafi do celu. Pokaz to również ogromne wiwaty i ekscytacja całego narodu. Po czterodniowym apelu prezentacyjnym konsoli zostały zaprezentowane jej możliwości oraz przedstawiono specyfikacje. Rakieta sterowana przez konsolę perfekcyjnie trafia w środek pobliskiej wioski, budząc przy tym prawdziwy zachwyt i podziw zgromadzonych do prezentacji. Następnie przedstawiono specyfikację konsoli, która również zrobiła ogromne wrażenie na zgromadzonych, ponieważ sercem konsoli był procesor składający się z 48 rdzeni 486. A jak wiemy, nawet technologie kosmiczne często nie dobijają do takiej mocy, a ponadto duże tranzystory są mniej podatne na awarie i usterki. Głównym pytaniem zgromadzonych było zagadnienie dotyczące tego, w której części konsoli znajdują się lampy tranzystorowe. Jakież wielkie było zdziwienie, gdy okazało się, że konsola ich nie posiada i opiera się na nowoczesnych układach. Całość prezentacji uświetnił swoją osobą sam Kim Jong-un, który dumnie i wielokrotnie w dostojny sposób wciskał czerwony przycisk aktywujący konsolę i mówił, że nikt z nim nie będzie pogrywał. Niewątpliwie konsola budzi wiele emocji, ponadto również ciekawie zaprezentowano usługę Kim Pass, gdzie w ramach abonamentu krajów sojuszniczych Korea otrzyma dostęp do specjalnego arsenału. Po prezentacji również zareagował cały Zachód i także w odpowiedzi na prezentację Korei USA zaprezentowało własną konsolę, ponieważ prezydent USA powiedział, że skoro w taki sposób pogrywa sobie Korea, to oni inaczej zagrają. Tak więc, jak dobrze widać, nie tylko szary przeciętny obywatel lubi sobie pograć, ponieważ nawet władcy tego świata mają swoje ulubione konsole i nie wahają się z nich korzystać. No i to wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy. Mamy nadzieję, że materiał Wam się podobał i trochę przybliżył bardziej Wam Xboxa Series S, a dokładniej rozwiał wątpliwości, czy aby warto kupić tą konsolę. I jeżeli mieliście jakiekolwiek wątpliwości, to zniknęły gdzieś tam daleko za horyzontem. Jeżeli macie ochotę na luźne gadki, śmiało możecie wbijać na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera, a link do kanału macie pod filmem.
Oczywiście jeżeli macie mało materiałów, na kanale też jest sporo innych filmów poświęconych również konsolom, w tym głównie ostatnio Xboxowi Series X oraz S, a także nawet PlayStation 5. Także jeżeli macie mało, śmiało możecie coś tutaj sobie jeszcze pooglądać, zachęcamy do tego. No a my co? Widzimy się w najbliższą środę przy kolejnym materiale. No i nie zapomnijcie też w tym momencie, jeżeli chcecie wspierać Liptona, zostawić mu subskrypcję, bo facet naprawdę się stara i na to zasługuje. No to co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Cześć!